Opel Diplomat. Samochód, który konkurował z Mercedesem i BMW, bo Audi nikt wtedy jeszcze nie słyszał. Ameryka w Europie. Idealny samochód na boom lat 70. W nadziei, że przekona to klientów, którzy kupowali nowego Mercedesa 450 SEL, Opel wprowadził Diplomata V8 o przedłużonym rozstawie osi, który mierzył aż 5 metrów długości. Produkcja Diplomata skończyła się w 1977 roku. Zastąpił go mniejszy i bardziej europejsko wyglądający Senator, ale i ten model nie pozwolił Oplowi powalczyć z Mercedesem. Tym egzemplarzem jeździł kiedyś ambasador Szwajcarii. I prawdę mówiąc, sam sobie zazdroszczę, że nim teraz jadę.